Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony, witam na moim kanale. Yy, trening kolejny z przygotowań, coś tam, moi drodzy, nagrałem. Waga aktualnie w granicach osiemdziesiąt osiem, coś w tym stylu. dwudziestego pierwszego marca jest waleczka, więc yy, dwudziestego marca muszę mieć osiemdziesiąt cztery kilogramy, także cztery kilogramy jest do zrobienia. Yy, dietkę pilnuję, także przy takich treningach intensywnych, yy, i przy tym mega cardio powinna dieta zrobić robotę, także myślę, że schudnę jeszcze dwa kilo w ciągu półtora tygodnia. No i te ostatnie szlify to tylko przypilnować michę i dwa kilogramy wody tam będzie do zrzucenia, więc dam radę bez problemu. Tu macie, tu macie kili jakieś urywki, wycinki z tego, jak sobie robiłem stójeczkę. Oczywiście wszystkiego nie pokazywałem. Trenuję dwa razy dziennie, chociaż ostatnio miałem dwa dni przerwy, bo byłem chory, ale trenuję dwa razy dziennie, że rano biegam, robię jakąś ala walkę z cieniem na szybkość. Dzisiaj zrobiłem, rano było na przykład bieganie, później zrobiłem trening kickbokserski, który trwał około godziny, jakieś tam później szybkościówki, macie też to nagrane, no i poszedłem na siłownię, półtora godziny szczeliło, rano praktycznie dwadzieścia pięć minut, no tak z dwie godzinki. Tak wyglądają właśnie moje przygotowania. Jestem wyjebany jak koń i nic mi się kurwa nie chce. Boli mnie wszystko, oprócz włosów i paznokci, nie? Na fakcie. Organizm się adaptuje, ale teraz jest końcówka tych przygotowań, więc dosyć naprawdę mocno się ścieram, mocno pracuję. Yy, wiem jedno, nie będę miał sobie nic do zarzucenia. Chciałem, spróbowałem, napierdalam. Więc yy, fajnie, coś nowego. Znaczy no nie nowego, bo za mało lata coś tam było. Ale jeśli chodzi o dzisiejszy czas, minęło kilka latek i przybrało się nieco więcej kilogramów. No i ta jeszcze ta motoryka, te ształy z barków, no one nie są takie, jakbym chciał, ponieważ jestem kurwa za duży. I dla tych, którzy będą mnie tutaj uczyć, że cios ma być z barku i tak dalej, ja o tym, moi drodzy, wiem, ale jestem kurwa jeszcze zbyt duży, żeby po prostu taką ruchomość ma-, mieć, mobilność. Chyba że mi podacie przykład jakiegoś kurwa wyjebanego kulturysty, który się zajebiście jeszcze boksuje, rusza i kopie, bo no jednak kulturyści to w bijatykach to są kołki. Ja jeszcze mam do zrzucenia trochę kilo. No moja kategoria wagowa <laughs> przy tym wzroście co mam to jest tak naprawdę siedemdziesiąt kilogramów. Z siedemdziesiąt siedem powinienem ważyć, czy tam z osiem dych i zbijać sobie na, na siedemdziesiąt kilo i wtedy walczyć. No a będę walczył na osiem cztery, no i te zbijanie jeszcze mi idzie kurwa opornie. No ale dam radę. To było na tyle, zapraszam do oglądania. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za komentarze, dawajcie tu do Q and A, coś tam sobie zbieram. Historyjki też Wam jakieś opowiem, tylko widzicie, robota, treningi i też jakoś nie mam weny twórczej, no ale coś tam muszę ruszyć z tym tematem. Fajnie, dziękuję, łapa do góry, trzymajcie się, pozdrawiam.
Lewy, prawy, unik, prawy. Lewy sierp. I low kick kończy. Jest. Zamiast low kicka prawy prosty. Pójdź. Dwa, prawy. Jeszcze. Jest. Akcja. Druga. Akcja. Kończy lewa noga. Tylko. Do tego, nie? Lewa ręka. Rozłóż. Lewy prosty, unik, lewy sierp. Drugą stronę. I dołóż prawy prosty.
Ogień!
Tak. Raz, dwa, dwa, przyspiesz, nie? O. Akcja. I wykończ lewą nogą. Akcja. Jeszcze raz. I raz, dwa, sierp, unik, lewy sierp. Raz, dwa, sierp. Hop, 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 hop. I skończ lewą.
Jeszcze lewy prosty. Akcja teraz. Akcja. Dobra. Się zatrzyj. Akcja. Jeszcze raz. Akcja. Pilnie, pilnie. Akcja. Kopnie rubla. Jeszcze raz. Drugiego. Akcja. Miękko, miękko. Akcja. Lewy góra, prawy dół. No. Akcja. I jeszcze lewą noga kończy to wszystko. Ba. Chodzimy sobie dwa lewe. I prawy. O. Ze skrętu.
To jest za dużo.
Dwa lewe, prawe. Elegancko. I
A nie załatwię.
drugi.
Raz, dwa, siedem. Dwa lewe, prawe, powtórz za mną. Jeszcze raz. Zostaw. Jeszcze raz ręka do ręka wraca, ruszamy. O. I ja, jeszcze raz. Go. Dwa ciosy, dwa uniki. I lewy sierp. Szybko robimy. Jeszcze raz. A jedno. I gaz, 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 mocno. Mocno do końca. Trzy, dwa, jeden.